けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。No dzień dobry, dzieciaki pomrowiaki. Ostatni odcinek na tym kanale. W tym roku. No to zaczynamy. Obchody oficjalnie całego tego nowego roku zaczynają się tak w erze Aska. Tylko musicie wiedzieć, że to był moment, kiedy już zaczął wchodzić buddyzm i wtedy faktycznie to się przemieniło w obchody nowego roku. A przed tym to święto istniało, ale w świecie naukowym jest to uważane za jedno ze świąt najstarszych. W ogóle prawdopodobnie to jest najstarsze święto w ogóle w Japonii i nie było świętem Nowego Roku, nie było tym, czym jest teraz. Było to po prostu e, celebrowanie zmarłych, a dokładnie swoich przodków. Kult przodków, e, jak wiecie albo nie, w Shinto jest bardzo silny. Więc można to podsumować tak, było to Obon. Obon, jak nie wiecie albo wiecie, to jest po prostu święto zmarłych w Japonii i po prostu z biegiem czasu rozdzieliło się i Obon przeszło na y, czas letni, a tutaj zostało po prostu same, sam Nowy Rok. Jest to jeden z, jedno właśnie z najbardziej zagadkowych świąt, które nie do końca naukowcy wiedzą, gdzie są te takie, wiecie, korzenie po prostu tego, więc to jest taka, takie święto zagadka. Od pierwszego stycznia do trzeciego stycznia ten okres czasu ma specjalną nazwę, nazywa się Sangaichi, a do siódmego stycznia nazywa się Matsu no Uchi. Musicie wiedzieć, jest to jedno z najdłuższych świąt. E, ono trwa tydzień tutaj, tak, więc e, jak mówiłam nawet w wcześniejszych e, epizodach, odcinkach, że tutaj dwudziesty ósmy jest już tak, to była sobota, więc już od soboty tutaj jest wolne aż do szóstego stycznia, tak. W ogóle całe przygotowanie do nowego roku za- zaczyna się, myślę, że to może być dosyć podobne dla Polaków, jeśli chodzi o święta przykładowo, e, właśnie Bożego Narodzenia, zaczyna się od wielkiego sprzątania, uwaga. Tak, tutaj te y, sprzątanie nazywało się susuharai. Ogólnie oharai jest to y, Obrządek oczyszczenia, więc właśnie to, to takie oczyszczenie domu, takie dosłowne i metaforyczne ze złych energii, aby stworzyć dobrą przestrzeń dla właśnie tego nowego szczęścia na rok, nowej pomyślności, żeby miało gdzie się, powiedzmy sobie, zadomowić. Ale o co chodzi w nowym roku? Bo nowy rok może Wam się kojarzyć właśnie z Sylwestrem, zabawą. No tutaj, no, no, no tutaj tak też teraz jest, no bo wiadomo, współczesność współczesnością, ale opiera się to o kult Boga, yy, który się nazywa Toshigami, czyli Bóg, po prostu Bóg Nowego Roku. Toshigami yy, ogólnie polega na tym, że jest to Bóg, yy, jak powiedziałam, Nowego Roku. On przynosi to, on przynosi do domu szczęście, pomyślność na Nowy Rok. A więc Toshigami to taki śmieszny koleś, bo on ma kilka funkcji. Oprócz tego, że jest bogiem Nowego Roku, to też jest bogiem, symbolem przodków, a w ogóle jeszcze jest taka akcja, że Toshigami jest bogiem pól ryżowych, bo wiosną schodzi sobie z gór i staje się bogiem pól ryżowych i błogosławi plony, a jesienią sobie wraca z tych pól na swoją górę i znowu się staje bogiem gór. Tak więc koleś naprawdę ma dużo specjalizacji, szacun na dzielni. Kolejną rzeczą, która tu się wszystkim kojarzy z Nowym Rokiem, jest po prostu oseci. Oseci, czyli yy, robiłam o tym odcinek, możecie zobaczyć odcinek z Nowego Roku z właśnie z tamtego roku. Z Nowego Roku, z tamtego roku. Wiecie, pięknie powiedziałam. No ale oseci to właśnie są yy, noworoczne potrawy, najczęściej na zdjęciach pokazywane w takich pięknych, lakowanych pudełkach bento. No i skąd to się wzięło? No jest to yy, tradycja, która jest aż z ery Heian Jidai. Tak, Heian. Heian to był właśnie ten moment, kiedy yy, było tak zwane seci. To był, yy, to była taka wielka uczta ku czci bogów, która trwała właśnie pięć dni, dlatego prawdopodobnie temu w ogóle Nowy Rok ma pięć dni. Ona była też, yy, ona była też oczywiście czyniona nowy, w Nowy Rok. No i po prostu szlachta, bo to się oczywiście działo w cesarskich pieleszach, szlachta sobie ucztowała tak. Jadła właśnie różne potrawy, które nie było, to nie było, wiecie, impreza, tylko żremy i stajemy się bambaryłami, tylko to było rytualne potrawy, Poświęcone właśnie bogom, czci bogów, więc tak to wyglądało. I kiedy Oseci, a tak naprawdę Osecik, to była prawdziwa nazwa tego Osecik, nie? <laughs> Później się po prostu skrót stał się Oseci. Właśnie w erze Edo tak naprawdę wszystko, co dziś znacie, co dziś, jak przyjedziecie do współczesnej Japonii i pójdziecie na obchody właśnie Nowego Roku, to wszystko, co <laughs> praktycznie widzicie, ozdoby, kimona, wszystko tak się skondensowało i tak naprawdę narodziło w erze Edo. Tak jakby te współczesne obchodzenie Nowego Roku narodziło się w Edo. No i właśnie, właśnie wtedy sobie z, właśnie tak postanowili ludzie, a dobra, to nazwiemy te potrawy noworoczne tak, jak oni się bawili właśnie w Heian Oseci, tak, bo Oseciku, ale skróćmy na Oseci. No i tak wyszło Oseci. Podczas Nowego Roku idzie się do świątyni po błogosławieństwo. I jak już możecie się domyślić, to też jest bardzo nowa <laughs> tradycja, która e, powstała właśnie w erze Edo. Do ery Edo wszyscy siedzieli w domach. To było takie święto bardzo domowe, na Boga Toshigami e, czekało się w domu. No ale w erze Edo to był taki boom kulturowy, boom ekonomiczny, boom e, w ogóle mm, rozwoju takiego życia mieszczańskiego. I to był ten czas, kiedy ludzie, um, mieszczanie bardzo wpływali na rozwój kultury. No i właśnie ktoś sobie upatrzył, dobra, to ja idę se wezmę sam błogosławieństwo, nie będę czekać w domu na tyłku. No i tak się zrobiło, że wszyscy chodzą po błogosławieństwo nowego roku, w nowy rok do świątyni. Myślę, że jeśli ktoś był w okresie świątecznym, na pewno widział gdzieś w świątyni to, e, czy właśnie przed sklepami, czy, czy dużymi centrami handlowymi. Kadomatsu to jest ozdoba świąteczna, która jest, można powiedzieć, bardzo tyczkowata, bardzo długa. Składa się z palów bambusa, ukośnie ściętych, ozdobionych właśnie witkami sosny. I co to jest, po co to jest i o co tu chodzi? No, kadomatsu jest to taki, wiecie, um, G P S dla Toshigami. Toshigami, widząc kadomatsu, wie, że tutaj ma przyjść. To jest jego wyznacznik. Mówi się też, że on w ogóle schodzi po tym bambusie z tej góry z nieba sobie schodzi po tym bambusie na dół. W ogóle dlaczego sosna i dlaczego bambus? Po pierwsze, sosna jest wiecznie zieloną rośliną, rośliną witalną, więc jest rośliną pomyślności dokładnie tak samo jak bambus, który jest prosty, rośnie prosto i szybko, więc to jest witalność, to jest siła, to jest właśnie rośliny, które kojarzą się właśnie z taką witalnością, ze zdrowiem, z siłą, z energią, więc no to są pomyślne rośliny. I jak mówię, kadomatsu stawia się przed domostwem, przed drzwiami, przed, załóżmy, <laughs> jak centra handlowe, przed wejściem do właśnie centrów handlowych, aby właśnie właśnie Bóg Toshigami wiedział, a tam muszę iść, tam mnie chcą. Shimenawa. Ogólnie shimenawa mm, jest, można ją zobaczyć wszędzie, w każdej świątyni, ponieważ są to najczęściej sznury słomiane, takie sznury słomiane, które wiszą nad, można powiedzieć, może to brzydko zabrzmi, ale nad okapami świątynnymi, czy też wiszą na świętych drzewach, często właśnie z takimi białymi, jak to wszyscy mówią, karteczkami. Shimenawa, jeśli chodzi o um, symbolikę noworoczną, jest kojarzona bardziej z takimi kolorowymi ozdobami. Często właśnie w rejonie Kanto są to formy kół, czyli jest to shimenawa, czyli taki, można powiedzieć, warkocz ze słomy po prostu włożony w kółko. To pokazywałam Wam na Instagramie. Tak, wisi sobie u mnie już shimenawa też. I czym jest shimenawa? Shimenawa ma kilka symboli. Przede wszystkim jest to symbol liny, którą użyto, kiedy Amaterasu się wkurwiła, weszła do groty, powiedziała pierdolę, walcie się, zasłoniła to i ona powiedziała, że nie wyjdzie. Więc ją wabili, wabili i jak już ją wybawili, e, wywabili. Tak. E, to ją złapali i związali. No i właśnie to reprezentuje ten sznur, że właśnie zatrzymanie tego szczęścia w domu, że przychodzi to szczęście, no przychodzi ten toshigami i trzeba jakoś zasupłać, trzeba zatrzymać te szczęście i pomyślność w domu, więc po to jest shimenawa. Tak, to jest jedna z, z symbolik. Dlaczego w ogóle w Kanto jest kółko? Kółko, znaczy nie wiadomo dlaczego, ale ogólnie mówi się, że ogólnie te kółko też oznacza Hajs. Kagami mochi mochi tak, kagami mochi. To są takie ciastka ryżowe, yy, które jest jedno duże, później mniejsze, a na końcu jest owocek. Wszyscy mówią, że to mandarynka. No, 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 to nie jest mandarynka, to jest tak zwany dai dai. Ale zaraz wytłumaczę. Kagami mochi są to ciastka ryżowe robione z mochi, czyli z ubitego ryżu na takiego glutka. Są ułożone. Tylko naj, teraz najpopularniejsze jest właśnie takie, że jest duże ciastko, małe ciastko, jest dai dai. Dai dai to jest rodzaj cytrusa, to nie jest mandarynka, on wygląda jak mandarynka, ale musicie wiedzieć, że w Japonii jest chyba z trzydzieści czy nie więcej rodzajów cytrusów. Dai dai na... Ym, i to jest taki, można powiedzieć, i pantyki. Podstawowy look, ale ym, jeśli pójdziemy do świątyni, zobaczymy tam w ogóle liście paproci, różne ozdoby, właśnie sznury do... No to wszystko oczywiście jest głęboka symbolika, ale dzisiaj się skupimy na takim zwykłym kagami mochi, które można sobie tak po prostu kupić w sklepie i postawić sobie w domku. Więc jak już powiedziałam, są to ciastka ryżowe i one mają bardzo głęboką wbrew pozorom symbolikę. Mochi jest symbolem samego Toshigami, a zarazem y, Toshigami przychodzi i dzieli szczęście, które wkłada w naszą duszę, a tą duszą jest, właśnie naszą duszą jest te kagami mochi. Więc y, tak, to jest takie bardzo pomieszane, <laughs> bardzo moim zdaniem ciekawe, że zarazem jest to Toshigami, zarazem jest to nasza dusza i Toshigami po prostu obdarowuje, tam wkłada właśnie też szczęście. I co trzeba zrobić? Zostawiać to się w cholerę, w kanto aż do jedenastego stycznia, bo później, słuchajcie, oryginalne e, mochi wysychało, robiło się jak kamień, brało się coś ciężkiego i się po prostu ro- rozłupywało, więc te szczęście wychodziło i wtedy te kruche ciastka, ale to mówimy naprawdę o, o starych, starych czasach, tak, te kruche ciastka po prostu ludzie zjadali. W Kansai to jest rozbijanie mochi jest dwudziestego stycznia. Dzisiaj kagami mochi są często w opakowaniach i możecie je normalnie podgrzać i one się rozpiekują i są ok do jedzenia. Dlaczego lustro? Dlaczego to się... Bo w ogóle zacznijmy od podstawowej rzeczy, że kagami. Kagami oznacza lustro, a mochi to jest właśnie ciastko mochi.
Ponieważ jest to symbol jednego z trzech najważniejszych skarbów narodowych Japonii, tak, którą może, możecie w ogóle pójść zobaczyć, znaczy nie tyle zobaczyć, pójść um, do świątyni, gdzie istnieje, znaczy nie zobaczycie, ale ja byłam, Ise-jingu. Tam jest lustro, lustro Amaterasu, skarb narodowy y, Japonii. Tak samo jak tłumaczyłam, że w, w Kagami Mochi zamieszkuje właśnie Toshigami, tak samo w lustrze, w tym lustrze jest Amaterasu. Dlatego to jest takie ważne. W ogóle ciastka, że właśnie dwa ciastka. Raz, że są okrągłe i właśnie przypominają te lustro, a dwa, że są symbolem właśnie tego um, zespolenia przeciwieństw, właśnie te, tak jak się mówi yin-yang, tego y, też księżyca i słońca, więc to zabawy noworoczne. Hanecki są to paletki, takie ładne paletki drewniane. Yy, najpopularniejsze są te zdobione z dziewczynkami, które właśnie i nimi się gra, jak, jak po prostu zwykłymi yy, paletkami Babingtona. No to może być dla Was ciekawe, bo w erze Edo bardzo właśnie rozprzestrzeniły się podczas Nowego Roku zapuszczanie latawców. Masowe puszczanie latawców. Tak wszyscy puszczają latawce. Czy teraz? No nie! Nie widzę, żeby tutaj dzieci biegały podczas Nowego Roku z latawcami, ale łasi. To jest po prostu puszczanie bączków. No ale nie takich jak Emi codziennie i przez cały rok, nie. Puszcza się takie kolorowe, ładne, drewniane bączki, no i zabawa jest. Dalej, to jest y, też takie e, przyczepianie twarzy okamy. No, zasłania się oczy i po prostu przyczepiasz. I oczywiście jest śmiech, bo nos przyczepisz na czoło i, i wiecie, i fan, i zabawa, i normalnie Nintendo. Więc e, dziękuję za oglądanie, dziękuję za ten rok, e, życzę Wam szczęśliwego nowego roku, trzymajcie się, bądźcie grubymi bulbonami i oczywiście lajkujcie moje filmy i wbijajcie do sklepu po zakupation Wabi Sabi Store. Zapraszamy, nowy rok, nowe smakowitki, nowe kosmetyki. Wbijaj ta, wbijaj ta, bo się szykuje grubo. Dlatego widzimy się już niebawem. だから、じゃあね、またね、バイブ、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いいたします。